Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam Was, drodzy bracia. Ksiądz Tomasz Kostecki, być może niektórym znany z kanału Wół i Osioł, jako też rekolekcjonista, asystent Wojowników Maryi, do niedawna diecezjalny duszpasterz harcerek i harcerzy diecezji siedleckiej, a od niedawna diecezjalny asystent Akcji Katolickiej. Jesteśmy w Pratulinie. Przed nami świątynia, która jest ustawiona na miejscu dawnej świątyni unickiej, gdzie w dziewiętnastym wieku męczennicy z Podlasia, mieszkańcy tej ziemi, tej parafii w Pratulinie, oddali życie w obronie Kościoła, w obronie naszej wiary, łączności z papieżem, tego, co stanowi o Kościele, że jest katolicki i że jest Kościołem powszechnym. Tu od błogosławionych mężczyzn, od tych, którzy nie, nie bali się wziąć do ręki krzyża i stanąć w obronie tego, co święte, zapraszam Was na oblężenie Jasnej Góry, męskie oblężenie Jasnej Góry, by tam w jedności siła, jedność wobec Maryi, wobec Jasnogórskiego Sanktuarium, ale okazać również jedność wobec tego, co jest dla nas ważne i święte i nienaruszalne. dwudziestego trzeciego września zapraszam do udziału w męskim oblężeniu Jasnej Góry, w modlitwie, w słuchaniu Słowa Bożego, w Komunii Świętej, w sakramencie pokuty, by pokazać, że trzeba w życiu walczyć o to, co ważne i święte. A jeżeli walczyć, to zawsze z krzyżem w ręku, tak jak błogosławieni unici z Pratulina. A jak walczyć, to zawsze u boku Najjaśniejszej Pani. Niech na trud tej, tego pielgrzymowania i udziału w tej inicjatywie Mężczyźni w Kościele, męskie oblężenie Jasnej Góry, błogosławi nam Trój, Bóg w Trójcy Świętej jedyny. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.